Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim detektywistycznym programie Noc Zagadek. Ja nazywam się Dariusz Bubienko i jestem waszym prywatnym detektywem. Prowadzę dziś śledztwo, które składa się z kilku zagadek i wierzę, że to tobie jako pierwszemu uda się zgadnąć jedno z nich. Jeśli to uczynisz, ja oczywiście dam ci gwarantowane trzysta złotych. Tak, tyle daję ci za to, jeśli powiesz, jakiego słowa ja szukam. Ale gdzie jest to słowo? Gdzież ono jest? Proszę bardzo, oto ono. Cóż znajduje się w tej kopercie? Coś do jedzenia, może być to coś do picia. Jak myślicie, co to może być? Co ja mogłem ukryć w tej kopercie? Dodam, że to jest bardzo proste słowo. Jak myślicie, co jest w tej kopercie? To nie jest żadna skomplikowana zagadka. Co jest w kuchni? Co jest w kuchni, co również znajduje się w tej kopercie na literę P? Moi drodzy, dzwońcie do mnie, wysyłajcie es em es a, wszystko jedno. Kto pierwszy trafi oczywiście na otwartą linię i połączy się z moim studiem, ten wygrywa trzysta złotych, moi drodzy. Tak tyle właśnie mam za prawidłową odpowiedź dla was. Czekam na wasze propozycje. Cóż to takiego jest? A ja mam naprawdę bardzo dużo pieniędzy dzisiaj do rozdania. I już powinienem słyszeć pierwszy telefon. Może razem wyślijmy es em es a, co wy na to? Bierzemy telefon komórkowy do ręki. Wchodzimy w treść wiadomości. Wpisujemy słowo tak. I wysyłamy tego es em es a na numer, który podałem, oczywiście siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt. To jest ten numer, który oczywiście daje wam możliwość wygrania u mnie pieniędzy. I ja czekam, kto będzie, kto będzie pierwszy, kto poda mi prawidłowe rozwiązanie. Z telefonu stacjonarnego wybieracie zero czterysta trzysta siedem trzysta pięćdziesiąt, bądź możecie wysłać es em es a, jeśli wolicie. Kto to będzie? Kto będzie pierwszy? Odpowiedź. Coś w kuchni na literę P. Moi drodzy, co to takiego jest? Cóż to może być? A ja jeszcze raz przypominam, o, słyszę, że kolejny es em es trafił na otwartą linię i znowu komputer odzwania do tej osoby. Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie w, witam serdecznie w programie Noc Zagadek. Jaka jest pana propozycja? Cóż to za słowo? Jak pan myśli?
Halo?
Halo, halo, słyszy mnie pan? Ja pana słyszę.
Piernik.
Proszę jeszcze raz.
Piernik.
Nie piernik, ale to również jest dobra propozycja w kuchni. Cieszę się, że jest pan na dobrym tropie. Pozdrawiam serdecznie.
Cieszę się, że słuchacie moich podpowiedzi, moi drodzy. To jest bardzo dobra, dobra informacja dla mnie oczywiście i lepsza też dla was. Jesteśmy cały czas na dobrym tropie, ale to jeszcze nie jest to słowo. Zatem jakie? Cóż to takiego jest? Cóż tam się ukryło? Moi drodzy, ja nadal przypominam oczywiście, że macie do wygrania aż trzysta złotych za to proste słowo. Szukam czegoś w kuchni. Cóż to może być? Był już pieprz, był piernik, był piekarnik.